Cześć wszystkim! Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować Hyundai'a i20 z 2014 roku w wersji silnikowej 1.25 85-konnej. Jego pierwsza rejestracja miała miejsce w połowie lipca 2014 roku, a przebieg to około 61 tysięcy kilometrów. Wersja wyposażenia tego samochodu to Classic Plus. Samochód jest od pierwszego właściciela. Jest samochodem zakupionym w polskim salonie. Jak widzimy, przebieg niecałe 61 tysięcy. Co mamy na wyposażeniu? Przednie szyby elektryczne, lusterka elektrycznie sterowane, radio fabryczne, klimatyzacja manualna, wejście AUX, gniazdo zapalniczki i skrzynia tutaj jest pięciobiegowa. Przejdźmy sobie dalej, zobaczymy, jak to wygląda. Ruszmy sobie samochód. Jak widzimy, w środku samochód, można powiedzieć, w stanie nienagannym. Bagażnik ma ślady użytkowania, ale przy samochodzie paroletnim nie jest to niczym nadzwyczajne, no bo jednak w bagażniku przewozimy różne rzeczy. A to, co możemy też zauważyć, że z zewnątrz samochód też jest w stanie bardzo dobrym. Dodatkowo cechuje się tym, że jest bardzo nietypowy, przyjemny kolor. Dzięki bardzo za wspólne oglądanie, a ja Was serdecznie zapraszam do odwiedzin naszego salonu.